Chodź. O co? Już po wszystkim.
Cześć, witam Was. Pozdrawiamy serdecznie z ciepłej Hiszpanii. Właśnie wyszliśmy sobie na spacerek. Pięknie. Plus jest taki, że nikogo raczej w taką pogodę nie spotkamy na spacerku. Dlatego właśnie wyszliśmy, żeby swobodnie sobie z pieskiem pośmigać. Dzisiaj sobie, słuchajcie, porozmawiamy o tym, co u nas się dzieje ostatnimi czasy. Uwierzcie mi, nie próżnujemy. Tam gałęzie pękają. Ale żeś tam las, no ładnie. Właściciel ziemi obcina, przygotowuje drzewka. No niestety jeszcze do niedawna były fajne krzaczorki, a teraz las się robi rzadki. A tam jeszcze do niedawna był nasz tor. No niestety wchodzi już tam powolutku deweloper, także najprawdopodobniej w tym roku już Kuba nie pośmiga sobie. Za starych dobrych czasów to były zimy. W tej chwili chyba mamy jakieś minus osiem i co ciekawe, że pada śnieg.
Zostań, Nero. Zostań. Zostaw. Zostaw. Weź.
Tak, pić się chce pieskowi.
To
Czas chyba przenieść się do trochę cieplejszego i bardziej przyjemnego miejsca. Śmigamy do garażu. W tym odcinku parę słów o tym, co u nas się dzieje, bo już dawno nas nie było.
Tak, dokładnie.
Obiecaliśmy, że będziemy częściej, niestety nie dajemy rady. Mamy potąd roboty, ale będziemy starać się, żeby...
Jak najwięcej rzucać.
Tak, tak, żeby jednak no, te kilka razy w miesiącu z wami być. Zacznijmy może od tego, że sprzedaliśmy sto sześćdziesiąt Kuby.
Tak.
sto sześćdziesiąt S M R A, bardzo fajna maszyna. I co? Dlaczego Kuba ją sprzedaliśmy?
Szkoda mi trochę.
Słaba była, nie?
No, Mm, znaczy nie była słaba, była bardzo fajna, spisywało się. To był mój najszybszy motocykl w życiu, jakim, jak, na jakim kiedykolwiek jeździłem. No trochę, trochę mi szkoda, ale jak chcę iść tak do trochę większych sukcesów, no to trzeba sprzedać jakąś drogą maszynę. Szybko się najeździło, tak fajnie mogłem się pobawić na niej, trochę pojeździć. No trochę szkoda mi ją, że ją sprzedałem, no ale coś trzeba zrobić na nowego motocykla, tak?
Nie będziemy zdradzać na razie, bo jeszcze sami do końca nie wiemy.
No właśnie.
Na pewno to będzie maszyna już... Yy, yy,
Szybsza. Y, może nie szybsza, ale będzie no pozycja ścigaczowa.
tak, no chodzi o to, że będzie, będzie to maszyna już sportowa. Jak będziemy już mieli potwierdzone wiadomości, na pewno damy więcej, na pewno damy Wam więcej info. Dalszy ciąg wieści to takie info się pojawiło ostatnio w necie, gdzieś pod koniec stycznia, że Dorna i F I M organizują, e, mają w planach zorganizować zawody, tak, zawody dla dzieci.
Zawody. Zawody. Nie wie... Tak.
Yy,
Nie wiemy, nie wiemy jak, e, gdzie będą te, e, dokładnie te zawody, ale no mamy plany pojeździć na tych zawodach.
tak, no bardzo byśmy chcieli, yy, dlatego że to ma mniej więcej wyglądać w ten sposób, że zawody będą odbywały się na zasadzie franczyzy. Organizator, który by wszedł w ten temat, yy, czy to będzie w Polsce, czy gdzieś poza Polską, no będzie to naprawdę bardzo fajny temat właśnie dla takich dzieci, bo generalnie mogą tam startować dzieci od wieku dziesięć do czternastu lat na odpowiednich maszynach oczywiście, bo być może, że odbędą się w Polsce, to było naprawdę super, a później najlepsze dzieci będą wyłaniane i pojadą na zawody Mistrzostw Świata.
Tak. Włoszech.
Najlepsi z danego kraju będą jechać na Mistrzostwa Świata MotoGP na ostatnią rundę i tam roz, rozegrają się Mistrzostwa Mini G P, tak, bo generalnie tak to się nazywa, Mini, Mini G P World Series, chyba tak to się nazywa, nie?
Tak.
Czy mam nadzieję, że w tym roku to nam wyjdzie, bardzo byśmy chcieli.
No, no.
Musimy to jeszcze pogodzić z naszymi e, zawodami pitbike'owymi oczywiście, tak? Bo mamy Mistrzostwa Polski, Puchar Polski. Zobaczymy, jak to będzie, tak? Jeszcze wszystko przed nami, ale już planujemy, bo naprawdę będzie dużo wyjazdów się szykowało.
No. Mam nadzieję, mam.
Kolejny temat, bardzo ciekawy. Tutaj nie mamy jeszcze też zbyt dużo szczegółów, ale na razie zagaimy.
Tak, nie?
To impreza na torze w Łodzi. I będzie to wyglądało tak, że z całego kraju zjadą się entuzjaści motocykli elektrycznych, głównie motocykli, bo tam będą chyba też inne pojazdy, ale przede wszystkim motocykle elektryczne. No i co? Właśnie, i my będziemy na tej imprezie, tak? Planujemy być.
Tak, no.
Weźmiemy nasze pitparkowe maszyny, yy, czyli ePity.
Idziemy pochwalić!
Ale oprócz tego, tak, no Kuba sobie będzie jeździł, e, będzie można je potestować, pobawić się na nich, nie?
No.
Dodatkową atrakcją tej imprezy będzie to, że będziemy mieli pita, naprawdę mocnego epita oczywiście. E, no, nie będę tutaj zdradzał na razie szczegółów, bo nie mogę. E, sami jesteśmy też ciekaw, jak to będzie, jak ta maszyna będzie wyglądała.
Tak, jesteśmy bardzo...
Równolegle do tego, co tutaj się u nas dzieje, e, jest budowany prototyp bardzo fajnego pitbike'a elektrycznego. O, możemy powiedzieć tyle, że bazą jest właśnie R C, bo ta maszyna ma jeździć y, zarówno y, tak i na, i na asfalcie, tak i po asfalcie.
No. W terenie i w asfalcie.
Zobaczymy, na pewno będzie to mocna maszyna. Jeżeli ten temat Was ciekawi, wpadajcie, na pewno będziemy dawać jeszcze znać, będą jakieś plakaty reklamujące, także będziemy ten temat promować. Tak? Kolejny temat to mamy w planach e, zrobienie kursu online e, dla motocyklistów początkujących. Tutaj wchodzimy w kooperację z taką fajną szkołą. Mm, pewnie to tak jak Kuba mówił, subujcie, subskrybujcie, będziecie, będzie więc, y, subujcie, subskrybujcie.
No. Będzie więcej odcinków, przede wszystkim będziecie mogli oglądać nas na, bież na bieżąco i e, dzięki temu dowiecie się więcej ogólnie o nas.
Tak, tak jest. Y, I na pewno będzie więcej informacji właśnie na ten temat, tak? Jak będzie wyglądał ten kurs. Y, mm, także szczegóły w najbliższym czasie. Jeżeli nas oglądacie na bieżąco, to wiecie, że mamy, mamy halę PitPark, w której Kuba między, w której między innymi Kuba ćwiczy, ale też wiele osób. I właśnie w Pit Parku ruszamy z nowym projektem, z nowym pomysłem na przedszkole motocyklowe pod hasłem
Szkrab na moto.
tak, Szkrab na moto. Na fanpage'u od Pit Parku e, znajdziecie więcej informacji. Był nabór, e, do połowy tego miesiąca robiliśmy nabór dzieci w wieku trzy cztery lata do ośmiu, bo przypominam, że to ma być przedszkole, czy taki zalążek motoc-, przyszłego motocyklisty. E, no a już zaraz ruszamy z rozmowami z rodzicami i będziemy, e, będziemy startować z przedszkolem. Słuchajcie, jeżeli chcecie coś więcej się dowiedzieć w tych tematach, o których mówiliśmy, czy o elektrycznym track day, o imprezie elektrycznej, czy o, o sto sześćdziesiąt chcecie coś podpytać, śmiało pytajcie w komentarzach. Czy chcecie zapytać o szkrab na moto, tak, o przedszkole motocyklowym, śmiało uderzajcie.
Tata y, odpisuje na wszystkie komentarze, więc nie bójcie się, y, wszystkiego się dowiecie ogólnie.
Tak jest, także będziemy, komentujcie, pytajcie śmiało, będziemy Wam starać się na bieżąco odpowiadać. Dużo czasu zajmuje nam PitPark, Kuba stara się ćwiczyć regularnie.
Także jeśli nie, jeździ, nie, nie, nie jeździliście jeszcze w Pit Parku, na Pitbike'u w ogóle, y, no to wpadajcie do Pit Parku, żeby sobie pojeździć na tych małych y, bajkach, bo to jest naprawdę fajna okazja.
Tak jest. Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy.
Słuchajcie, na dzisiaj już w zasadzie wyczerpaliśmy tematy, przeleciliśmy po łebkach po każdym z nich. E, tak mniej więcej będzie wyglądał plan e, na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Tak.
A co z tego wyjdzie, zobaczymy. Nie wykluczam, że to może się zmienić. Szczególnie tematy związane z zawodami Kuby zajmują nam sporo czasu, ale dają też frajdę.
No, ale ważne, że...
Słuchajcie, do zobaczenia. Hej.
Nara!
Drogi widzu, jeżeli odcinek Ci się podobał, kliknij łapkę w górę, która znajduje się pod filmem, to nam bardzo pomoże. Jeżeli chcesz nas oglądać częściej regularnie, zasubskrybuj nasz kanał, a jeżeli chcesz dostawać przypomnienia o nowych odcinkach, kliknij w dzwonek.